W ramach realizacji programu uzbrojenia terenów inwestycyjnych przygotowujemy dla inwestorów tereny inwestycyjne w Zabrzu w trzech lokalizacjach. Jest to lokalizacja w Grzybowicach przy ulicy Handlowej, lokalizacja przy ulicy Ofiar Katynia Goduli, strefa ekonomiczna oraz przy granicy z miastem Bytom przy ulicy Szyb Franciszek, trzecia lokalizacja. Zakończone zostały już prace związane z uzbrojeniem terenu na dwóch lokalizacjach: przy ulicy Handlowej, gdzie oddajemy inwestorom 12 hektarów gruntów inwestycyjnych wraz z sieciami oraz drogą. Przetargi odbędą się jeszcze w tym roku, w najbliższym czasie. Oraz drugi duży obszar inwestycyjny przy ulicy Ofiar Katynia i ulicy Goduli, obszar strefy ekonomicznej, gdzie udostępniamy inwestorom 42 działki inwestycyjne o łącznej powierzchni 132 hektarów. Obecnie rozpoczynamy tam bardzo dużą inwestycję dofinansowaną ze środków unijnych na kwotę prawie 60 milionów złotych, w ramach której będą realizowane drogi, sieci uzbrojenia terenu oraz zjazdy na działki inwestycyjne. Na tym terenie ulokowali swoje inwestycje już pierwsi inwestorzy. Obecnie znajdują się tam dwie firmy. Firma Metal Service Center, która wkrótce przystąpi do realizacji inwestycji. Drugą firmą, która realizuje zadanie inwestycyjne na terenie Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Zabrzu, jest firma Kłos, która na początku przyszłego roku zakończy prace budowlane i przystąpi do uruchomienia nowo wybudowanego zakładu. Obecnie na rynku, szczególnie tutaj w rejonie Śląska, panuje bardzo duża konkurencja, są duże wymagania ze strony inwestorów. Inwestorzy wymagają, oczekują, że działki będą dobrze zlokalizowane, dobrze uzbrojone i tu wychodzimy inwestorom naprzeciw. Takim przykładem jest firma IKEA, która zainwestowała w przygotowany wcześniej przez miasto grunt, nabyła go. Jest to duża nieruchomość o powierzchni ponad 26 hektarów na granicy z drogową trasą średnicową w dzielnicy Zaborze, której firma IKEA nabyła za ponad 20 milionów złotych. Jest to największa transakcja w historii miasta. Po zakończeniu inwestycji i udostępnieniu wszystkich 132 hektarów inwestorom, przyjmując współczynnik zatrudnienia w strefach około 30 osób na hektar, możemy szacować, że powstanie ponad 4000 miejsc pracy.